Cześć wszystkim, z tej strony Wasza Lorri i dzisiaj mamy kolejną środową aktualizację, w której dodano nowe atrakcje zimowe na tym lodzie tutaj, <laughs> w tej zimowej wiosce. Naprawdę bardzo się zastanawiałam, czy nagrać w ogóle tą aktualizację, gdyż myślę, że nie jest ona jakaś nadzwyczajna, wszystko jest zrozumiałe z niej, więc tak naprawdę trochę się zawiodłam na tej aktualizacji, ale w każdym razie są trzy tutaj właśnie, gdzie stoję, są trzy właśnie jakieś nowe atrakcje zimowe z armatami na pewno i jeszcze tam jakieś dwa, na pewno, tak mi się wydaje, ale w każdym razie dodano jeszcze cofanie się w przeszłość i szczerze mówiąc nie wiem, jak to będzie wyglądać, ale prawdopodobnie po prostu zmienią nam się te atrakcje i SSO tak jakby chciało dać szansę na ponowne zbieranie tych całych, jak to się nazywa, tych pozdrowień świątecznych, żeby wymienić się później na nagrody, tak jakby, bo nie oszukujmy się, ale dużo potrzeba, żeby zdobyć te całe, no, <laughs> nagrody, a zwłaszcza króliczka. Wiele osób chciałoby właśnie mieć króliczka. <laughs> Okej, więc tak to wygląda. Widzę, że sobie jakieś deseczki zrobili. Spoko. No i tak, można się tutaj bawić z przyjaciółmi. Spoko, loko, ale <laughs> nie wiem, czy to będzie zabawa na dość długo. Aha, no dzięki, no dzięki bardzo, <laughs> naprawdę. Jeszcze jakaś miała być atrakcja na pewno, tylko kurczę, nie wiem gdzie. W każdym razie może tutaj będzie coś. I to jest to właśnie takie jakby cofanie się w przeszłość. A, jeszcze te pingwinki. Okej, dobra. Czyli mam troszkę podpowiedź, gdzie są. <laughs> Dobrze, że tu zajrzałam. Czyli są przy jakimś drzewku. Chyba wiem, gdzie to jest, gdzie jest to drzewko. Tylko szkoda, że trzeba tak jakby no, szukać tego, tak? Bo lepiej by było, żeby SSO po prostu, nie wiem, zaznaczyło to jakoś na mapie, chyba że zaznaczyło. <laughs> O, dobra, czyli miałam rację. Są tutaj pingwinki. Przepraszam, powiadomienie przyszło. <laughs> I można sobie grać. No dobra, spoko. Okej, także troszkę się ogarnęłam i dość długo mi to zajęło, ale w każdym razie jesteśmy znowu tutaj i jest ze mną Weronika oraz Elwira. I zauważyłam, że są tu jakieś koce. <laughs> Jakieś koce. I wcześniej tego nie zauważyłam, jak wchodziłam. I w ogóle książka tu lata. Dobra.
I mamy jakieś, no koce, dobra, dobra, spoko. Wszystko ładnie, pięknie. Więc teraz, skoro już wszystko zwiedziliśmy tutaj, jedziemy sobie teraz do pani Holdsworth, bo tam będzie jakiś elf, który nam zmieni czas. <laughs> Także spoko. Zobaczmy to. Arorus może <laughs> zmieniać co? Aktywności zorzy. Okej, dobra. W ogóle fajny jest ten efekt, naprawdę bardzo fajny. <laughs> Okej, dobra, zobaczmy, jak to działa. Chodźcie, chodźcie wszyscy i zakręćcie kołem fortuny zorzy polarnej. Zmęczyły się bieżące aktywności, przegapiłaś jeden dzień i chcesz wrócić, nie możesz znaleźć gorących pozdrowień, pozwól, że zamienię twoje obecne aktywności na 3 losowe. Możesz tutaj zmieniać aktywności tak często, jak tylko masz na to ochotę. Możesz tutaj otrzymywać losowo zorze polarne z aktywnościami. Zorze zmieniają się tylko dla Ciebie. Dzięki temu możesz zbierać gorące pozdrowienia i zobaczyć aktywności, które przegapiłaś zimą. Za każde aktywności możesz codziennie otrzymywać jedno gorące pozdrowienie. Jeśli wybierzesz tą opcję, zorza nie będzie już się automatycznie <clears throat> zmieniać co godzinę do końca Twojej serii gry. <clears throat> Wyloguj się, a następnie zaloguj się ponownie, by zorza synchronizowała się z innymi graczami. <clears throat> Zostaw... Dobra, i zmienili mi? Chyba tak. Chyba się zmieniło. Tak mi się wydaje. Kurde. <laughs> Nie wiem, nie patrzyłam na te inne. <clears throat> No. Więc miałam szczerze... <clears throat> Sorry, chrypka. Miałam szczerą nadzieję, że będzie to trochę inaczej wyglądać. No ale spoko. I w ogóle przepraszam was za dzisiaj, bo strasznie jestem dzisiaj zmęczona i jeszcze jestem zaspana, więc mój głos też może być trochę taki znużony, <laughs> więc <clears throat> przepraszam was bardzo. No a teraz oczywiście wraz z dziewczynami się z wami żegnamy. Za tydzień będziemy mieć kolejne konie fryzyjskie i jakiś nowy wyścig, także może być ciekawie. Więc co, mam nadzieję, że odcinek jak i aktualizacja Wam się podobała, mimo że była trochę taka beznadziejna, ale spoko. No i w każdym razie do następnego, kochani, trzymajcie się cieplutko, zdrówka, szczęścia i wszystkiego, czego możecie sobie wymarzyć. A teraz do zobaczonka!